Dzisiaj temat lekko szczególny, który w dobie wróżek i wymyślanych na kolanie przepowiedni uważam za warte wyjaśnienia, tym bardziej, że czasami zdarza mi się dostawać zapytanie o odgadywanie numerów lotto czy wyników meczów piłkarskich. Ja te pytania rozumiem, bo sam się kiedyś nad tym zastanawiałem, ale uważam je za niepoważne i teraz między innymi powiem dlaczego. Między innymi, bo poruszymy też sobie inne kwestie związane z jasnowidzeniem, tak żeby temat ten był jasny i zrozumiały. Uprzedzając ewentualne pytania, na wstępie od razu zaznaczam, że nie jestem żadnym klasycznym jasnowidzem i nie zajmuję się jasnowidzeniem. Doświadczyłem jedynie kilku wizji przyszłości w stanie O B i nie tylko, ale każda z tych wizji była nieco inna, była z nieco innego gatunku, dlatego mogę dzięki temu wiedzieć, o co chodzi z jasnowidzeniem i to wiedzą się z wami podzielić. Przynajmniej na tyle, na ile czaję ten temat, ale wydaje mi się, że czaję go w stopniu dostatecznym, bo nie jest on mocno skomplikowany. Więc na czym polega jasnowidzenie? Jasnowidzenie nie polega na tym, że sobie siadamy na wygodnym fotelu i sobie wymyślamy to, co chcemy zobaczyć, na przykład wyniki naj, najbliższego losowania lotto, czy to, czy Real wygra z Barceloną, czy nie, ale polega na tym, że wizje spadają na nas samoistnie, bez naszej ingerencji, bez naszego udziału i nie my decydujemy o tym, czego one dotyczą. Zaraz sobie powiemy dlaczego. Oczywiście yy, wiadomo, że zdarzają się jasnowidze, którzy wywołują wizję świadomie. Yy, ja takich osób nigdy nie śledziłem i nie śledzę, z całym szacunkiem dla ich pracy, ale jeśli ktoś z Was to robi, to polecam sprawdzić, ile wizji wywoływanych taką metodą się sprawdza, a ile nie. Ale gwarantuję Wam, że większość się nie sprawdza. I jest tak dlatego, że wywoływanie wizji samemu jest troszkę działaniem wbrew naturze, bo naszym naturalnym stanem jest nie wiedzieć tego, co niesie ze sobą przyszłość, bo gdybyśmy ją dokładnie znali, to ono nie miało większego sensu. Na takiej samej zasadzie, na jakiej nie ma sensu czytanie streszczenia filmu, którego jeszcze nie oglądaliśmy. Pewne rzeczy, pewne szczegóły możemy znać, tak jak mówiłem o tym ostatnio, jeśli te konkretne informacje pomagają nam w rozwoju. I tylko wtedy, bo rozwój jest celem naszego istnienia, więc wszystko to, czego doświadczamy w tym świecie i w innych, jest pod to przystosowane. Ja Wam powiem, że już od dłuższego czasu nie miałem żadnej wizji dotyczącej przyszłości i w ogóle z tego powodu nie ubolewam. Powiem więcej, nie ma to dla mnie żadnego znaczenia i nie zamierzam robić nic, żeby ten stan rzeczy zmienić, dlatego że jeśli Na linii czasu pojawi się coś nowego, coś, o czym powinienem wiedzieć, zanim się, zanim to się wydarzy, jakaś informacja, która miałaby wpływ na mój rozwój, to zostanie mi to przekazane tak czy inaczej. Bez mojej ingerencji, bez mojego zaangażowania i nie, nie muszę, nie muszę robić nic, żeby to wywoływać. A jeśli nic nie zostanie mi przekazane, to po prostu o niczym nie muszę wiedzieć, żeby efektywnie działać i, i o to w tym wszystkim chodzi i o tym się chyba rzadko mówi. Teraz co do samych wizji, jak się one odbywają. Generalnie takich klasycznych wizji to doświadczamy w momencie zasypiania. One są dość charakterystyczne. Dość łatwo jest je odróżnić od zwykłych snów i to są takie jakby e, krótkie scenki, na które patrzymy z takiej jakby biernej perspektywy. Czasami możemy zobaczyć coś, co wydarzy się, jeśli do urzeczywistnienia tego scenariusza włożymy trochę energii, czyli wizja będzie taką jakby trochę zachętą do działania. Niektóre wizje wymagają lekkiej interpretacji i czasami stają się zrozumiałe dopiero po fakcie, dopiero wtedy, kiedy się ziszczą. A niektóre wymagają od nas, znaczy zrozumienie niektórych wymaga od nas ym, pewnej wiedzy w jakiejś dziedzinie i to się tyczy głównie wizji związanych ze sprawami globalnymi. Jako że są to w zasadzie informacje duchowe, a takich z reguły nie otrzymujemy na przysłowiowej tacy bez żadnego wysiłku z naszej strony, to do, pełni, do pełnego zrozumienia takich wizji przydaje się wiedza z zakresu geopolityki historii. I nie tylko, bo pomocne w tym jest także trzeźwe spojrzenie na otaczającą nas rzeczywistość, czyli cecha w obecnych czasach dość rzadka. Na przykład ktoś na moim miejscu, widząc jeden globalny obraz, który widziałem, powiedziałby, że widzi tylko jeden wielki rozpierdziel, ale ja się geopolityką interesuję od dłuższego czasu, na długo zanim stało się to modne i widziałem tam znacznie więcej. I to też nie jest wszystko, bo obrazy obrazami, ale z tych obrazów można wyciągnąć jeszcze więcej wniosków. I tutaj podam Wam e, przykład związany e, z moją przepowiednią dotyczącą odrodzenia się monarchii, bo nie trzeba widzieć gościa w koronie, żeby taki wniosek wyciągnąć. Wystarczy wiedzieć o tym, że Polska przetrwa, bo jedno wynika z drugiego i to bezsprzecznie. A jeśli ktoś uważa inaczej, to ja to wyjaśnię i podam swój ulubiony przykład ze statkiem. Jak płynie sobie statek w piękną pogodę na spokojnym morzu, to nie potrzebuje kapitana i może tak sobie płynąć i płynąć i prawdopodobnie dopłynie do celu. Ale jak przychodzi poważny sztorm i statek walczy o przetrwanie, to nie przetrwa bez kapitana. Jeśli statek, który walczy o przetrwanie, nie ma kapitana, to albo go znajdzie i to będzie dobry kapitan, albo po prostu utonie. I myślę, że jest to chyba na tyle oczywiste, że nie trzeba tego dłużej tłumaczyć. Niektórzy widzą receptę na trawiące ten świat i Polskę problemy w demokracji bezpośredniej. To jest termin dość modny ostatnio. Ale oczywiście jest to błąd, bo każda forma demokracji jest z definicji niemoralna, o czym mówiłem w innym swoim filmie. I to nigdy nie rozwiąże żadnych problemów, może jedynie stworzyć nowe.
A jeśli ktoś uważa inaczej, to polecam wprowadzić demokrację na pokładzie tonącego statku, albo jeszcze lepiej, na pokładzie samolotu podczas awarii. Niech wszyscy jednocześnie pilotują ten samolot, a zobaczymy, czy uda się nim wylądować. Porównując kraje do statków w trakcie sztormu, jest dla mnie dość jasne, że w dobie nadchodzącego sztormu przetrwają tylko te statki, które będą mieć dobrych kapitanów, pozostałe zatoną. I tu jest też trochę klucz do e, lepszego e, jasnowidzenia, bo im lepiej rozumiemy świat, w którym żyjemy, tym więcej możemy zobaczyć. I jest to czasami trochę pomocne, bo jeśli e, wcześniej wiemy o jakichś globalnych wydarzeniach, to jesteśmy na nie lepiej mentalnie przygotowani. Dla mnie na przykład wojna na Ukra- wybuch wojny na Ukrainie nie był zaskoczeniem, bo byłem mocno przekonany, że do tej wojny dojdzie na, na kilka lat, zanim ona wybuchła. Z tym, że myślałem, że ona wybuchnie później, więc tylko to mnie trochę zaskoczyło. Jeśli chodzi o, o te wizje globalne, to jeszcze dodam to, że niektóre z nich mogą być trochę zbieżne z niektórymi przepowiedniami, które istnieją, z oczywistych powodów, z takich, że nikt nie ma monopolu na jasnowidzenie, nikt nie jest pod tym kątem szczególnie uprzywilejowany i każdy może zobaczyć przyszłość. Z tym, że zalecam tutaj ostrożność, bo w tej materii jest dużo ściem. Wiele przepowiedni to są bzdury. A jak odróżnić bzdurne przepowiednie od tych, które mają sens i jakąś wartość? Przede wszystkim należy wziąć pod uwagę tylko te, które zawierają w sobie jakiś pozytywny pierwiastek, bo taki w ogóle jest duchowy cel istnienia przepowiedni. I należy odrzucić te, które podają dużo dokładnych dat i szczegółowych informacji. Generalnie umieszczenie konkretnych wydarzeń w jakichś ramach czasowych nie jest mocno trudne, nawet da się trafić dokładny rok. Można opisać ogólny przebieg wydarzeń, ewentualnie myląc się w szczegółach. Wiem ze swoich doświadczeń, że to jest możliwe. Ale jeśli traficie na przepowiednię, która będzie zawierać w sobie trzydzieści dokładnych dat, typu, że w czterdziestym szóstym będzie tamto, w pięćdziesiątym siódmym się tamto wydarzy, a w siedemdziesiątym trzecim tamto, to nie traćcie czasu na takie rzeczy, bo to są po prostu bzdury i kłamstwa. Dlaczego wiele przepowiedni pojawia się pod koniec roku i opisuje to, co dokładnie rzekomo wydarzy się w przyszłym roku? Z prostego powodu, bo to ma klikalność. I tylko o to w tym chodzi. Na koniec wróćmy jeszcze na chwilę do tego lotto i wyników meczów piłkarskich, bo zakładam, że niektórzy chcą je znać po to, żeby je obstawić u bookmachera, wygrać trochę kasy i kupić sobie jacht. E, powiem Wam, że kiedy zaczynałem swoją przygodę z O B E, to też mi takie myśli przychodziły do głowy, że jeśli to faktycznie prawda, to może istnieje jakiś sposób na to, żeby zdobyć numery lotka czy, czy czegoś w tym stylu. I z perspektywy czasu mogę Wam powiedzieć coś takiego. Gdybym osiemnaście lat temu trafił szóstkę w lotka, to byłaby to najgorsza rzecz, jaka mogłaby mi się przytrafić w życiu, bo nie ma żadnej szansy, żebym wtedy nauczył się tego wszystkiego, czego nauczyłem się przez te osiemnaście ostatnich lat swojego życia.
Zdobycie milionów w taki sposób, bez żadnego wysiłku i bez żadnego zaangażowania z naszej strony, to nie jest nagroda od życia, to jest bardziej kara od życia. Życie nie polega na tym, żeby sobie wybudować willę, kupić pięć sportowych samochodów i znaleźć ładną żonę czy ładnego męża, tylko na tym, żeby się duchowo rozwijać. Zdarzyło mi się poznać w swoim życiu kilku bogatych ludzi i uważam, że bogactwo jest ich przekleństwem, bo ci ludzie od pewnego momentu patrzą na świat jedynie poprzez pryzmat cyferek na swoim koncie i zapominają o sprawach, które są naprawdę ważne. Uważam, że trzeba mieć naprawdę silnego ducha, żeby zachować i kasę, i klasę jednocześnie. E, wiadomo, kasa jest fajna, ja też bym chciał mieć jej dużo, e, nie ma absolutnie nic złego w byciu bogatym, ale trzeba pamiętać, że pieniądze nigdy nie są celem, a mogą być jedynie drogą do celu, albo jeszcze lepiej, narzędziem do realizacji tego celu. E, więc jeśli na naszej drodze do rozwoju faktycznie ten cel się znajduje i faktycznie kasa jest potrzebna do tego, żeby go zrealizować, to ta kasa się znajdzie i bez żadnego lotka. A jeżeli nie jest potrzebna, to osiągniemy ten cel i bez żadnej kasy. I, i myślę, że na tym podsumowaniu skończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję za uwagę i serdecznie pozdrawiam.